Hej, hej, witajcie na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry w miłym towarzystwie. Dzisiaj mam dla was krótki filmik, w którym chciałem się podzielić z wami moją opinią na temat gry Clair Obscur Expeditions trzydzieści trzy. Gierka w końcówce kwietnia trafiła na rynek, trafiła też do Game Passa, no i póki co się w nią zagrywam. Mam już ponad piętnaście godzin i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony z tego, co widzę. Przypomnę wam jeszcze o YouTube'owych rzeczach. Kanał jest niewielki, także chętnie przygarnię wasze lajki, subskrypcje i komentarze. A tymczasem przejdźmy już do sekcji, w której powiem wam ciut więcej. Po pierwsze, Clair Obscur to gra, w której trafiamy do bardzo dziwnego i tajemniczego świata. Jest to świat pełen zapierających dech w piersiach widoków, ale też świat po wielkim kataklizmie. Resztka ludzkiej cywilizacji, jaką znamy, mieszka na niewielkiej wyspie, która nazywa się Lumiere, a na horyzoncie widzimy monolit, na którym bardzo tajemnicza postać zwana malarką co roku maluje inną cyfrę. Z każdym upływającym rokiem ta cyfra jest zmniejszana o jeden. No a efektem tego zmniejszania jest to, że ludzie, którzy mają tyle lat, co cyfra na monolicie, umierają, a właściwie rozpuszczają się w powietrzu. No i tytuł gry to pewnie bardzo dobrze sugeruje, w tym momencie na monolicie widnieje cyfra trzydzieści trzy. No i my jesteśmy jednym z takich trzydziesto trzy czy trzydziestodwulatków, czyli tak naprawdę jesteśmy dziadkiem w tej naszej społeczności. Po prostu nie ma ludzi starszych od nas, przynajmniej nic nam o tym nie wiadomo. Ta ostatnia ludzka osada oczywiście stara się zrobić wszystko, aby na monolicie przestały pojawiać się kolejne cyfry. No i w tym celu na kontynent, na którym jest sam monolit, co roku wysyłana jest kolejna ekspedycja. Tym razem my jesteśmy członkiem takiej ekspedycji, no i myślę, że w tym momencie przestanę wam opowiadać więcej o lore, całą resztę poznacie sami w grze. No ale przyznacie chyba, że ten sam setup jest naprawdę bardzo ciekawy. Jeśli chodzi o sam gameplay, to przede wszystkim w grze walczymy. Walka jest rozwiązana w trybie turowym i jest wypchana po brzegi quick time eventami. Dzięki temu połączeniu zawsze mamy czas do namysłu, ale z drugiej strony musimy też często bardzo szybko reagować. W związku z tym, jeśli lubicie R P G z turową walką, no to to powinna być dla was prawdziwa uczta. A część quick time eventów też da się wyłączyć. Co prawda tylko część i te, które są najistotniejsze dla przebiegu samych starć, ciągle tam zostaną i jak będziecie chcieli sobie dobrze radzić, to ciągle musicie się przynajmniej starać je klikać. No i cóż, ta walka, tak jak wspomniałem, to jest taki core rozgrywki. Spędziłem już w grze ponad piętnaście godzin i ciągle jest ona bardzo przyjemna.
Jako że gra jest długa, to widzę tutaj pewien potencjał na to, aby to zaczęło się na dłuższą metę nudzić. Natomiast w tym momencie, głównie za sprawą wydaje mi się bardzo dużej, naprawdę bardzo dużej różnorodności przeciwników, ciągle jest bardzo ciekawie. Jeśli twórcy tą różnorodność utrzymają, to myślę, że walka będzie angażująca nawet przez pięćdziesiąt czy więcej godzin. Odnośnie walki powiem też kilka słów o rozwoju naszej drużyny. Zaczynamy tylko z jedną postacią, ale bardzo szybko się to zmienia. No i każda nasza postać zdobywa doświadczenie, awansuje na kolejne poziomy, a te poziomy umożliwiają nam przydzielić jej kolejne punkty do statystyk. Dodatkowo jest tutaj bardzo ciekawy, bardzo oryginalny system rozwoju postaci za pomocą specjalnych cech, które znajdujemy w świecie gry, możemy je przypisać do dowolnej z naszych postaci, a dodatkowo jak dana postać zdobędzie z konkretną cechą powiedzmy mistrzostwo, to będziemy mogli również tą cechę spropagować pod odpowiednimi oczywiście warunkami na inną naszą postać, a nawet wszystkie nasze postacie. Znajdujemy też i możemy rozwijać bronie, bronie, które mają też często atak związany z jakimś elementem, na przykład z ogniem albo z lodem. Każda postać ma też swoje własne drzewko umiejętności. No i tutaj w pierwszym etapie rozgrywki co poziom, później już coraz rzadziej, ale ciągle co jakiś czas możemy odblokować nową umiejętność. Wszystko to według mnie gwarantuje ogromną różnorodność buildów w Clair Obscur. Niektóre postacie mogą na przykład leczyć albo z drugiej strony specjalizować się w magii ofensywnej, a inne mogą koncentrować się na zadawaniu dużych obrażeń wręcz albo tankować za inne nasze postacie. Wydaje mi się, że tyle ile graczy, tyle będzie na to pomysłów. No a oprócz walki mamy tutaj też eksplorację, ale jest ona raczej uproszczona. Nie mamy tutaj stricte otwartego świata, jest coś w rodzaju dużej ilości stosunkowo niedużych hubów, które bardzo często są dość zamknięte i generalnie składają się z jednej głównej ścieżki z jakimiś odnogami, na końcu których często znajdziemy jakiś item albo przedmiot kosmetyczny, czasami nawet opcjonalnego bossa. Mówiąc o Clair Obscur, myślę, że nie sposób też nie wspomnieć o grafice i o muzyce w tej grze. Tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Widoczki są przepiękne, twarze postaci naprawdę wyglądają bardzo realistycznie, a muzyka doskonale podkreśla klimat gry i podczas eksploracji, i podczas walki. Ode mnie będzie to zdecydowana polecajka, także jeśli lubicie R P G turowe, to jak najbardziej polecam. Jeśli lubicie tajemnicze, ciekawe, pięknie wyglądające światy, polecam również. No i oczywiście polecam też gierkę sprawdzić tym wszystkim, którzy i tak opłacają Game Passa, gdyż gra już od pierwszego dnia po premierze jest właśnie w Game Passie dostępna.
Dzięki wam za oglądanie, dzięki, że ciągle tutaj jesteście. Jeszcze raz przypomnę wam o lajkach, subskrypcjach, komentarzach. Byłoby super, jakbyście się zdecydowali zrobić co najmniej jedną z tych rzeczy dla dobra kanału. No a ja mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie albo najlepiej na kolejnym streamku. Do tego czasu bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.
Moida.